Wyrzutów sumienia. Powinien zjeść przynajmniej jednego pączka. Jak ta tradycja pielęgnowana jest na przykład na pograniczu polsko-czeskim, czy także Czesi kupują pączki i czy smakują im te polskie? W Głuchołazach jest Mariusz Studzienny. Mariuszu?
Witam bardzo serdecznie. Właśnie sprzedaliśmy kolejne dwa ponczusie, dosłownie chwilkę przed, ale teraz zapakujemy razem z panią Gosią kolejne dwa ponczusie. O, taki z większym lukrem. O, czy bardzo smacznego?
Dziękuję bardzo.
Smacznego, bardzo życzymy pani, ale oprócz pączków nie tylko, bowiem na pograniczu, tutaj również województwa opolskiego z Czechami, faworki, jak najbardziej. Jak się zwija faworki? Faworki zwija się tak, że tu się robi dziurkę, tu się przekłada i tu, o, i później jest faworek taki cały upieczony, można wrzucić. Koło mnie pan Paweł Szymkowicz, przewodnik po Pradze, przewodnik sudecki, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panie Pawle, jak ta tradycja wygląda, no tuż za granicą, 3 kilometry dalej, w Czechach?
W Czechach, podobnie jak u nas, teraz społeczeństwo jest wymieszane. Po wojnie to dawno społeczeństwo zostało stąd wysiedlone. Przede wszystkim kiedyś tutaj na wsiach czeskich było przedwielkanocne świniobicie i musiała być w tłusty czwartek pieczeń wieprzowa z knedlikiem i smażoną kapustą, a do tego był deser. Na deser były knoblichy, czyli pączki, szyszki z makiem, odpowiedniki naszych kopytek posypanych makiem i cukrem pudrem oraz tak zwane Boże milosti, czyli właśnie odpowiedniki naszych faworków albo chrustu.
To są Boże milosti w języku czeskim, <laughs> także... A jak jest dziewczyna?
Holka.
Holka, także Boże milosti spożywają Czesi. Oprócz tego, a te pączki bardziej, czy jednak te Boże milosti?
Ja myślę, że najbardziej te szyszki z makiem, one były najpopularniejsze. Czyli kopytka posypane makiem i cukrem pudrem.
Tak to wygląda na pograniczu polsko-czeskim, a ta polewa jeszcze, bo tutaj mamy taką polewę, lukier, też w języku czeskim?
To jako lukr.
Lukr po prostu, tam nie ma, że tam jakoś się obwija czy coś, nie. Tak to jest. Także polecamy, Czesi u nas kupują właśnie takie faworki, o, smacznego. No, próbujemy jeszcze, pojemy troszeczkę, co nieco.
No nie będziemy Ci, Mariuszu, przeszkadzać. Dziękujemy. To była informacja o smakołykach, którymi właśnie raczy się Mariusz. Dziękuję jeszcze raz. A na koniec zaproszenie na raport z Polski.